Jeśli Rafał Trzaskowski chce być prezydentem Polski, to chyba powinniśmy wiedzieć, co planował jeszcze przed tym, zanim postanowił, że będzie kandydował na prezydenta i o czym tak bardzo teraz nie chce mówić.
Przecież to się w pale nie mieści, no.
Posłuchajcie sobie przez chwilę wypowiedzi jednego z brytyjskich polityków na temat tego, co nam szykują, a za chwilę zobaczycie, że Rafał Trzaskowski też bierze w tym udział.
The fifteen minute cities is something that the W E F has created called C forty, um, and it's called C forty Cities.
Piętnastominutowe miasta to coś, co W E F stworzył pod nazwą C czterdzieści Zero i nazywa się C czterdzieści Cities. Zachęcam do poszukania informacji na ten temat w internecie, a następnie odwiedzenia wszystkich TikTokerów i zobaczenia, co naprawdę mówią.
I would urge you to certainly look on the internet about it, and then go to all of the TikTokers and see what they're really, really saying. Basically, you won't be able to drive a petrol or diesel car anymore.
Zasadniczo nie będzie już można jeździć samochodem z silnikiem benzynowym lub diesla.
You'll have to buy electric.
Będziesz musiał kupić elektryczny. Jeśli będziesz chciał coś zjeść, otrzymasz kontrolowany kalorycznie system, który wyśle ci es em es a z informacją, co możesz dziś zjeść.
Um, if you want food, you will get a calorie-controlled system sent to you by text saying this is what you can eat today.
To jest to, co możesz dziś zjeść.
This is what you can have today. If you violate any of these things, they'll freeze your bank account.
Jeśli naruszysz którąkolwiek z tych rzeczy, zamrożą twoje konto bankowe.
That is the next step. These are stages in which they're going to implement this stuff.
To jest następny krok. To są etapy, w których będą wdrażać te rzeczy.
And this was signed up by the W E F, and the W B, uh, W E F has signed up with our, our mayor in London as the chair.
Zostało to podpisane przez W B F. W F podpisał umowę z naszym burmistrzem Londynu jako przewodniczącym. Objechał on cały świat, aby przekazać informacje o C czterdzieści wszystkim krajom na świecie.
And he has gone around the world to communicate this C forty to all of the countries in the world. And most of the countries are looking at adopting it.
Większość krajów rozważa jego przyjęcie.
Now, I am going to abolish it.
Teraz.
It, it is a, a hopeless position.
Zamierzam to zlikwidować. To beznadziejna sytuacja.
We are going to be in an open prison, or we, shall we say a COVID, <laughs> for the rest of our lives.
Będziemy w otwartym więzieniu lub powiedzmy w COVID do końca naszego życia. Nie będziemy mogli pracować, chyba że w naszym piętnastominutowym mieście.
We, we will not be able to work unless it's in our fifteen minute city.
To diaboliczne. To nie jest prawo.
It's diabolical.
To nie jest właściwa rzecz i zostało to ukryte przed opinią publiczną.
It's not a right. This is not the right thing. And it's been hidden from the public. No one's talking about it.
Nikt o tym nie mówi.
Żeby nie było, że to sobie wymyśliłem, zapytałem Groka, czy Rafał Trzaskowski przystąpił do C czterdzieści. I oto odpowiedź. Tak, Rafał Trzaskowski jako prezydent Warszawy przystąpił do organizacji C czterdzieści Cities. Warszawa dołączyła do C czterdzieści w dwa tysiące dwudziestym roku, co potwierdzają liczne źródła, w tym doniesienia medialne i wypowiedzi samego Trzaskowskiego.
Krótko. Mi jest trochę łatwiej, dlatego że ja nie tylko będę mówił o tym, co zrobimy, tylko my po prostu część tych rzeczy robimy w Warszawie już. Teraz. A mianowicie, jeżeli chodzi o kwestię, jeżeli chodzi o kwestię, jeżeli chodzi o kwestię neutralności klimatycznej. E, jedyne miasto w Polsce, które powiedziało, że dwa tysiące pięćdziesiąt na sto procent. Ja wiem, że to nie jest ambitne, tak jakbyśmy chcieli, ale w Polsce nikt tego nie powiedział, a my się do tego przygotowujemy krok po kroku. Razem z C czterdzieści, z organizacją, która jest najbardziej ambitna, jeżeli chodzi o walkę z ociepleniem klimatycznym, mamy dokładny plan, jak do tego dojść. Jak będziemy rządzić, to będzie szybciej.
To będzie szybciej.
C czterdzieści Cities to globalna sieć miast, które podejmują działania na rzecz przeciwdziałania zmianom klimatycznym, dążąc do ograniczenia emisji gazów cieplarnianych i promowania zrównoważonego rozwoju. Trzaskowski wielokrotnie podkreślał, że udział Warszawy w C czterdzieści ma na celu realizację ambitnych celów klimatycznych, takich jak osiągnięcie neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, choć zaznaczał, że rekomendacje C czterdzieści nie są prawnie wiążące, miasto nie wprowadza na przykład ograniczeń w spożyciu mięsa czy innych radykalnych zakazów. I jeszcze cele tego C czterdzieści. Cele organizacji C czterdzieści Cities koncentrują się na przeciwdziałaniu zmianom klimatycznym i promowaniu zrównoważonego rozwoju miast. Główne założenia to redukcja emisji gazów cieplarnianych. Miasta członkowskie dążą do osiągnięcia neutralności klimatycznej najwcześniej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku poprzez zmniejszenie emisji C O dwa w sektorach takich jak transport, budownictwo czy energetyka. Adaptacja dla zmian klimatycznych. Wdrażanie strategii zwiększających odporność miast na skutki zmian klimatu, na przykład powodzie, susze czy fale upałów poprzez inwestycje w zieloną infrastrukturę i zarządzanie ryzykiem. Promowanie zrównoważonego stylu życia, to jest tutaj najbardziej ciekawe. Zachęcanie mieszkańców do proekologicznych zachowań, na przykład korzystania z transportu publicznego, rowerów, ograniczenia konsumpcji mięsa czy minimalizowania odpadów. Jak się to wszystko ma do tego, co mówi kandydat na prezydenta Rafał Trzaskowski? On mówi, że to nie jest żadne zobowiązanie, ale moi drodzy, on w tym bierze udział.
Coś nieprawdopodobne. Ja tego nie będę słuchał. Dziękuję panu bardzo.
Popatrzcie, to są zdjęcia ze strony C czterdzieści, to jest oficjalna strona C czterdzieści. Jest tutaj zdjęcie z fotografia, gdzie widać jakby, że Rafał Trzaskowski jest tam postacią wiodącą. To nie jest żaden przypadek. On przyłączył, ja specjalnie sobie sprawdziłem, jakie miasta wchodzą w ten skład. Tam wchodzi Warszawa. Warszawa jest wśród tych miast, czyli Warszawa podpisała to coś, co będzie dążyło do tego, że będą spełniane te wszystkie wymogi, jakie widzicie teraz. Czyli w pewnym momencie będzie praktycznie zeroemisyjność, czyli będzie zakaz wjazdu samochodami. I nie mówię tego dlatego, że martwi mnie los Warszawy. Mnie martwi los Polski, bo skoro prezydent Warszawy podpisuje coś takiego i dąży do tego, no to jak będzie prezydentem Polski, to będzie dążył do tego, żeby w całej Polsce tak było. No chyba nikt z nas nie chce, żeby tak było w całej Polsce, prawda?
Niech pan zobaczy, co się dzieje za oknem. Że się planeta pali, panie redaktorze. Za chwilę będziemy się bić o wodę. Planeta się skończy. Po prostu nie pozwolimy, żeby planeta nam się spaliła. Reagujecie, no powiedziałbym tak trochę kabaretowo na moje słowa o tym, że pali się ziemia i że mamy olbrzymi problem, ponieważ jest ocieplenie klimatyczne. No, panie redaktorze, jeżeli ktoś nie wie, że jest ocieplenie klimatyczne, jeżeli komuś się wydaje, że się nic nie dzieje, jeżeli się komuś wydaje, że nie mamy do czynienia w tej chwili z takimi zjawiskami meteorologicznymi, z którymi dotąd nie mieliśmy, nie mieliśmy styku, więcej edukacji. Więcej edukacji.
Tutaj, moi drodzy, macie na oficjalnej stronie C czterdzieści mapę. Mapę świata, gdzie widać miasta, punkty zaznaczone, które biorą w tym udział. I Warszawa też tu jest. Co możecie sobie teraz zobaczyć. Patrzcie, jest Warszawa, jest Warszawa, czyli przystąpiliśmy do tego paktu. A kto wchodzi w skład zarządców tego C czterdzieści, fundatorów, bo to jest najbardziej istotne. Kto to wszystko sponsoruje, kto za tym stoi? Ano, moi drodzy, stoją korporacje, największe fundusze inwestycyjne i tak zwani filantropii. Widzicie, fundatorzy i partnerzy. Fundatorzy strategiczny Bloomberg Philanthropies, wiadomo kim jest Bloomberg, a tu jeszcze jest jedno ciekawe, bo później mamy główni fundatorzy. To jest bardzo istotne. Tu są te wszystkie klimatyczne i tak dalej, i tak dalej. No i moi drodzy, mamy Open Society Foundation, czyli to jest ta sama fundacja, która sponsoruje Ostatnie Pokolenie. To jest ta sama fundacja, o której wam kiedyś mówiłem. To jest fundacja George'a Sorosza, która też finansuje no te wszystkie Batorego i to wszystko. I oni finansują też, sponsorują te wszystkie ruchy przygraniczne przy Białorusi, czyli wiecie, o co chodzi. Open Society Foundation jest głównym sponsorem C czterdzieści, organizacji C czterdzieści. Nie od dziś wiadomo, że Rafał Trzaskowski jest bliskim, bliskim przyjacielem Aleksa Sorosza, czyli syna George'a Sorosza, i to nie jest przypadek. Tu są powiązania grubą nicią szyte i nikt mi nie wmówi, że to nie ma żadnego związku. I teraz, moi drodzy, wyobraźmy sobie, że mamy prezydenta Polski, który jest na tak zwanej smyczy u ludzi, którzy globalnie sterują, którzy globalnie zarządzają światem. To chyba nie jest bezpieczna opcja. Ja nie twierdzę, że inni nie są. Inni też są, ale dzisiaj jest mowa o tym panu. To nie jest bezpieczna opcja. To jest oficjalne zdjęcie, które jest na stronie C czterdzieści. To nie jest żaden fake news, demagogii próbowały to zniekształcać, przeinaczać, mówić, że to nie jest prawda, wyciągać jakieś słowa wyjęte z kontekstu, ale to jest, moi drodzy, oficjalne. Zobaczcie, jest dieta, czyli jedzenie, jest, są ubrania, jest własność, są loty, czyli cel progresywny, mięso na osobę na rok szesnaście kilogramów, nabiał dziewięćdziesiąt, osiem sztuk ubrań, sto dziewięćdziesiąt samochodów, uwaga, na tysiąc osób. No to jest co piąta osoba będzie miała samochód. Lot w dwie strony raz na dwa lata. A później, moi drodzy, to jest tak, zero mięsa, Zero nabiału, trzy sztuki ubrania, zero samochodów i lot jeden tam i z powrotem raz na trzy lata.
Przecież to się w pale nie mieści.
I to nie jest żaden fake news, to jest oficjalne, to jest na stronie C czterdzieści i Warszawa do tego przystąpiła. Rafał Trzaskowski jest prezydentem Warszawy i to za czasów Trzaskowskiego on do tego przystąpił. Budapeszt nie przystąpił, Praga nie przystąpiła, ale Warszawa przystąpiła. Jak będą jakieś inne inicjatywy już państwowe, no to Polska też przystąpi, to jest pewne. I moim zdaniem nie przez przypadek Rafał Trzaskowski wynajmuje lokal ostatniemu pokoleniu. Ostatnie pokolenie teraz planuje blokowanie wszystkich mostów z okazji matur w Warszawie.
Hej, mam na imię Maura. Jestem tegoroczną maturzystką oraz razem z ostatnim pokoleniem będę blokować w maju mosty.
Teraz blokują mosty w Warszawie, a za jakiś czas, jak już będą mieli swojego prezydenta, będą blokować wszystkie mosty w całej Polsce. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło, udostępniajcie, jeśli możecie i róbmy wszystko, żeby było normalnie. Pozdrawiam, trzymajcie się i do usłyszenia, cześć, pa pa.